Dzień dobry, nazywam się Marta Wnuk i jestem adwokatem. A dzisiaj porozmawiamy o tym, o najważniejszym, o złych, nieuczciwych taktykach. Pięć obszarów, które szybko i konkretnie Państwu wskażę, a Państwo przeanalizujcie, czy któryś z tych obszarów nie dotyka Was. Bardzo, bardzo często się o tym zdarza. I uwaga, ja nie mówię Państwu, co Wy macie zrobić, czyli okradać męża, żonę, wzywać policję. Ja mówię o swoim doświadczeniu jako, że prowadzę kancelarię adwokacką. Tych spraw rozwodowych mam sporo. Wciąż rozwijam kancelarię, wciąż przyjmuję klientów, wciąż z nimi rozmawiam. I jako człowiek wiem, że ja wykonuję swój zawód. Natomiast niekiedy dochodzi naprawdę do bardzo, bardzo nieuczciwych taktyk. Pierwsza rzecz, ukrywanie zdrady. Bardzo często jest tak, że mąż, żona wyprowadza się, potrzebuje przestrzeni, tudzież wyprowadza się pod pozorem do mamy, taty, do domu rodzinnego, do koleżanki, do kolegi, śpią na kanapie. Historii słyszałam wiele. Okazuje się, że tak naprawdę od jakiegoś czasu jest wynajmowane mieszkanie, a tam jest kochanka, kochanek i nowe podwójne życie. A zatem bardzo często dochodzi do tych spraw, że w tych sprawach, że niestety prowadzimy podwójne życie i ukrywamy to. Dlaczego? Pieniądze. W przypadku, gdy rozwód będzie z wyłącznej winy, wówczas małżonek niewinny może ubiegać się o świadczenie alimentacyjne, uwaga, dożywotnio i wcale nie musi być w niedostatku. O tym jest osobny filmik, możecie Państwo zasubskrybować mój kanał, będzie mi miło, będę wiedziała, że mam do kogo mówić, bo to cieszy jakby osoby, które prowadzą kanał. Lepiej czy gorzej prowadzę, ale na pewno chcę być uczciwa w tym wszystkim. Dlatego też dzielę się z tą swoją wiedzą, bo, i uwaga, wielokrotnie mi się tak zdarzało, że osoba po rozwodzie przyszła i dopiero te wszystkie okoliczności wyszły na jaw. Rozwód się uprawomocnił, niewiele można zrobić, można wznowić postępowanie, ale nie o tym. Jeżeli chcecie takie informacje, zapraszam do subskrypcji, a ja wracam do meritum, do nieuczciwych praktyk. Byliśmy przy zdradzie. Bardzo często dochodzi do sytuacji, gdzie ta zdrada jest ukrywana. I w ostatniej sprawie udało mi się świetnie wyciągnąć wszystkie okoliczności na jaw. No i okazało się, że pan, który się wyprowadził, twierdził, że mieszkał u rodziców. Od roku wynajmuje mieszkanie nieopodal swojego miejsca zamieszkania, ale nie sam tam wynajmuje, wynajmuje z inną kobietą, a okazuje się, że od trzech lat żyje w podwójnym związku. Do Waszej oceny, czy to jest uczciwe, czy nie. Przechodzimy dalej.
Pieniądze. Jak ludzie myślą o rozwodzie? Przy, hipotetycznie ta sytuacja z tym mężem. Oczywiście ja zawsze dane personalne zmieniam, ja mówię hipotetycznie. Jeżeli ktoś się przygotowywuje do rozwodu, a w związku czuje się, że coś tutaj jest nie tak, to dochodzi do różnych transferów e, finansowych e, w zakresie pieniędzy. Różne są taktyki. Na przykład ludzie. Ja mówię, co ludzie robią, a Państwo to ocencie. Ja Państwa do niczego namawiam, nie namawiam. Wyprowadzają pieniądze, na przykład w formie gotówki, a tysiąc, dwa, w zależności jaki macie Państwo kapitał miesięcznie, po czym na przykład przekazują w gotówce osobom bliskim albo trzymają w skarpecie przysłowiowej w łóżku. I później okazuje się, że tych pieniędzy na kontach nie ma. No i ciężko powiedzieć, co ten człowiek przez dwa trzy lata zrobił z tymi pieniędzmi. My twierdzimy, że działał na szkodę na przykład i te pieniądze transferował i na pewno gdzieś one są, ale ich nie ma na kontach. Co sąd może zrobić? Oczywiście może prowadzić jakieś postępowanie, na co zostało skonsumowane, ale przecież możemy iść do restauracji, gdzie za jedną kolację zapłacimy tysiąc złotych. Możemy bluzkę kupić, nie wiem, za dwa tysiące, bo mamy na to ochotę na przykład. I ciężko nam będzie później cofnąć się, co było trzy czy cztery lata temu. A zatem są takie taktyki na ten transfer finansowy. Sami ocencie, czy to jest uczciwe, czy nie. To jest, że tak powiem, każdy człowiek będzie musiał się sam z własnym sumieniem rozliczyć. Ja jestem uczciwą osobą. E, jako człowiek w kancelarii widzę dużo i każdy dokonuje swojego wyboru. Trzy. Ukrywanie e, właśnie majątku e, w różny sposób, czyli ukrywamy, kupujemy nawet niekiedy nieruchomości, oświadczamy, że do majątku osobistego. Ktoś nam kupuje owe e, nieruchomości. Na przykład taki case podam Państwu. Jeden z małżonków, z małżonków transferował sobie pieniądze, wyciągał po pięć dziesięć, tych pieniędzy było dwieście tysięcy. Dodatkowo wziął ten małżonek kredyt gotówkowy na sto pięćdziesiąt tysięcy. Stwierdził, że na cele zapotrzebowania, że tak powiem, rodziny taki konsumpcjonizm był. Okazało się, że jak ugromadził tych pieniędzy trzysta pięćdziesiąt czterysta tysięcy, to jego rodzice nagle kupili mieszkanie i przekazali synową, synowi darowizną, umową darowizny mieszkanie, żeby pan miał gdzie mieszkać, bo przecież jak zarabia pięćdziesiąt tysięcy, to sam nie może odłożyć, biedny pan, pieniędzy. Tak mniej więcej to wyglądało. Oczywiście so, zostało to wszystko w sądzie ujawnione.
E, okazało się, że ktoś miał dostęp do wszystkich wiadomości. E, natomiast bardzo często zdarza się tak, że te okoliczności nigdy nie są ujawnione. Sami Państwo ocencie. E, punkt czwarty. Dla mnie najbardziej nieuczciwy, bo pieniądze można odrobić, e, pewne rzeczy, że tak powiem, można wybaczyć, zdrady można wybaczyć, sobie na nowo życie ułożyć. Bardzo nie lubię spraw karnych, które są oskarżeniami fałszywymi. Niekiedy tam, gdzie jest potrzeba wniesienia powództwa czy też sprawy karnej w zakresie znęcania się nad rodziną, na przykład z dwieście siedem kodeksu karnego, to tego osoby nie czynią. A tam, gdzie niekiedy nie ma ku temu przesłanek, są fałszywe oskarżenia z artykułu dwieście siedem albo na przykład gwałt. Bardzo często jest tak, że ktoś zostaje oskarżony i bardzo ciężko jest ułożyć linię obrony. Uważam, że to jest jedna z nieuczciwych taktyk. Ocencie to sami, bo ten stres sprawy karnej jest niezwykle wysoki i uważam, że to jest po prostu nieuczciwe. Skoro ludzie się kochali i umieli ze sobą, że tak powiem, spędzać sto wspaniałych dni, to niech przez ten jeden dzień nie niszczą komuś życia. E, dlatego też, o ile mamy zasadność, zgadzam się z tym i niech ktoś poniesie odpowiedzialność za swoje czyny. Ale niekiedy mam wątpliwości, czy jest zasadność. Ocencie sami. Piąta rzecz, zmiana zarobków. Okazuje się, że wszyscy, którzy się rozwodzą albo mają alimenty, nagle mają straty w firmie, albo pół etatu jest, że tak powiem, zmiany strukturalne są w firmie i okazuje się, że nagle tych zarobków nie ma. Sądy są doświadczone, wiedzą, jak to jest, więc jeżeli mamy takie podejrzenie, to również wszystko można zweryfikować. Liczy się niekiedy przychód, a nie dochód. Patrzymy też na koszty. Możemy na przykład zobowiązać małżonka do szczegółowej K P R-ki, jeżeli jest na książce przychodów i rozchodów, żeby przeanalizować, jakie to były koszty, czy były uzasadnione, nie wiem, nowy samochód, e, jakiś jeep. Ostatnio widziałam w dokumentach, właśnie jak analizowałam, em, zegarek za osiem tysięcy w koszty wrzucony, lap-, dwa laptopy za piętnaście tysięcy, yy, skuter, yy, szafa za siedemnaście tysięcy. Umówmy się, Wzięliśmy pod rozwagę to, czy te koszty były akurat w tym miesiącu i na przestrzeni ostatnich miesięcy właściwe, czy też nie. Wszystko można sprawdzić, natomiast bardzo ważna rzecz to jest logika i intuicja. Logicznie o tym wszystkim należy myśleć, a intuicję, intuicja niekiedy nam dużo podpowiada. Życzę Państwu, abyście nie stosowali tych taktyk, nie musieli i życzę Państwu, żebyście też nigdy nie byli ofiarą tych taktyk. I jeszcze bardzo ważna rzecz, która mi teraz przyszła do głowy, to są nagrania. Jakbyśmy wrócili do tego punktu czwartego w zakresie tych spraw karnych przy rozwodzie, niezwykle często ludzie się nagrywają i niezwykle często wyprowadzają się z równowagi i niezwykle często robią to po to tylko, żeby zebrać dowody, więc ocencie sami, czy jest to uczciwe. O ile ktoś kogoś nagrał, bo czuł się bezradny i nagrał, bo po prostu nagle nikt by mu nie uwierzył, czy też jej, że nie wiem, siedzi sobie na kanapie i ktoś podchodzi i bije w twarz, to ja się zgadzam, okej, nagrywajmy, bo często może nie mamy jak pokazać tej naszej niewinności, ale niekiedy bawimy się w teatr i zbieramy dowody, a zapominamy o tym, że jesteśmy ludźmi i też trzeba niekiedy sprawiedliwie podejść do sprawy. Życzę Państwu powodzenia. W przypadku jakichkolwiek problemów zawsze zgłaszajcie się, pamiętajcie, do profesjonalisty, osoby trzeciej, czy to jest psycholog, czy prawnik. I w trudnych okresach życiowych warto niekiedy z kimś o tym porozmawiać, żeby ktoś na to spojrzał realnie. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Wracam do pracy. Dziękuję za dzisiaj.